Zatrudnienie sezonowe jest jedną z form zatrudnienia tymczasowego, jednocześnie będąc jedną z nietypowych form zatrudnienia. Rola tych form rośnie i zyskują na znaczeniu na rynku pracy, a także we współczesnym prawie pracy. Z kolei wypłata na życzenie w tak zwanym czasie rzeczywistym jest coraz bardziej pożądana przez osoby wykonujące pracę właśnie w branży sezonowej z kilku powodów. Taka wypłata w czasie rzeczywistym wpływa pozytywnie na elastyczność w planowaniu wydatków, buduje poczucie bezpieczeństwa i wpływa motywacyjnie na pracownika wykonującego pracę w zakładzie pracy, który udostępnia aplikację, dzięki której ma możliwość samodzielnego wypłaty wynagrodzenia w czasie rzeczywistym. Koniecznie daj znać w komentarzu, czy słyszałaś, słyszałeś o takim rozwiązaniu, a być może korzystałaś, korzystałeś z takiego narzędzia do wypłaty wynagrodzenia w czasie rzeczywistym. Dzięki, zapisuj i obserwuj po więcej.